Witam serdecznie, szczęść Boże, kto ma uszy do słuchania, niechaj słucha. Fragment z pierwszego czytania z dnia, z pierwszego listu świętego Jana Apostoła. Najmilsi, któż zwycięża świat, jeśli nie ten, kto wierzy, że Jezus jest Synem Bożym? Jezus Chrystus jest tym, który przyszedł przez wodę i krew i ducha. Nie tylko w wodzie, lecz w wodzie i we krwi. Duch daje świadectwo, bo duch jest prawdą. Trzej bowiem dają świadectwo: duch, woda i krew. A ci trzej w jedno się łączą. I tutaj postawmy kropkę. O co chodzi? Tu jest taki rytm. Życie, śmierć i zmartwychwstanie. Ja jestem drogą, prawdą i życiem, mówił o sobie Jezus. Nam towarzyszy ciągle jakiś rytm. Ciągle jesteśmy w jakimś czasie. Te czasy się powtarzają. Wszystko się powtarza. Jeśli ten rytm będzie zaburzony, no na przykład ktoś chce żyć, ale nie chce umierać. No to jeśli nie chcesz umierać, to nie zmartwychwstaniesz. To nie będziesz miał w sobie Ducha Bożego. To nie będziesz miał prawdy, nie dojdziesz do prawdy, nie spotkasz się z Bogiem. Chcesz żyć, ale twoje, twoje życie nie jest życiem, bo jest ono tak ciężkie, nie do wytrzymania, ale nie chcesz umierać. I w końcu nie masz siły żyć i mówisz, dobra, na coś trzeba umrzeć. No to zaczynam żyć tak bez sensu, niszcząc siebie i innych. I no i nic z tego nie będzie. Zobacz, co dzisiaj w pierwszym, w Ewangelii z dnia robi człowiek, który chce żyć, ale jest w śmierci, bo jest trędowaty, jest chory na śmiertelną chorobę. I nikt nie może mu pomóc oprócz Jezusa. Bo Jezus zwyciężył świat. Ten świat, który odrzucił Boga. A świat nie chce umierać. Świat chce żyć, ale bez Boga, a bez Boga nie ma życia. Bo przecież Bóg stworzył świat. Gdy Jezus przebywał w jednym z miast, zjawił się człowiek cały pokryty trądem. Gdy ujrzał Jezusa, pierwsze, upadł na twarz, drugie, i prosił go, trzecie. Panie, jeśli zechcesz, możesz mnie oczyścić. Masz ujrzeć Jezusa, dobrze na Niego spojrzeć.
Niech On nie będzie dla ciebie obojętny, bo często ludzie potrafią wypowiadać imię Jezusa, ale w sposób obojętny. Ostatnio spotkałem pewnego człowieka i zadałem mu pytanie, a on mówi, co jest grane? Już druga osoba pyta mnie o to samo w ciągu y, kilku chwil. I on mówi, Jezus Maria, nie? Ja mówię, ale ty zacząłeś się modlić? O co ci chodzi? No, wypowiadasz imię Jezusa i imię Maryi. Yy, no tak o, bezwiednie. Nie myślisz o tym, co mówisz? Daj mi spokój. No, daj mi spokój. No, niestety musimy zmienić nasze patrzenie na Jezusa. Upadł na twarz. Dlaczego? No bo jest słaby, bo jest grzesznikiem, bo jest z niskości, a On jest z wysoka. No, ten, który jest z wysoka, potrzebuje czci. Znaczy, my potrzebujemy czci wobec Niego. On tego nie potrzebuje. To mu nie doda czci, bo ta nasza cześć jest nieczysta. Ale my tego potrzebujemy. My potrzebujemy upaść na kolana. Wielu ludzi nie chce upadać na kolana, bo to jest takie poniżające. Jak się dasz Bogu poniżyć, to On cię wywyższy. Ale jeśli nie dasz się poniżyć, nie, nie odkryjesz swojego miejsca, z prochu powstałeś, w proch się obrócisz. Człowieku, jesteś prochem. Jesteś nikim. Jan Chrzciciel mówi o sobie, ja jestem nikt. I mówi prawdę, bo jest, my jesteśmy nikim. Bez Niego jesteś nikt. Ale On ciebie chce. I On nawet mm, idzie tak obok ciebie, żebyś go ujrzał. Może nawet w jakimś ogniu, który spadł z nieba. Może, a ogień to śmierć, nie? Może w jakimś wypadku, w jakimś nieszczęściu. My często patrzymy na różne te, te katastrofy, te żywioły, które niszczą na przykład Los Angeles w zły sposób. A to jest szansa. Jeśli to się dzieje w czasie, to my możemy jeszcze się nawrócić, bo jeżeli skończy się czas, skończy się ten rytm, to już nie będziesz mógł się nawrócić, a tam będzie ogień wieczny, potępienia.
I możesz powiedzieć, e, ja w to nie wierzę. Nie musisz, ale piekło istnieje. I teraz ten człowiek prosi go: Panie, jeśli zechcesz, możesz mnie oczyścić. No przecież on chce oczyścić. Woda oczyszcza, krew oczyszcza, duch oczyszcza. No bo on jest źródłem wody ży- żywej. On jest um, tym, który oddaje swoje życie, jak baranek. I on ma Ducha Bożego, a duch oczyszcza, pociesza. Człowiek ma w sobie pragnienie do szczęścia, wiecznego szczęścia. I załamuje się i czuje się strasznie zmęczony tym, że nie może osiągnąć tego szczęścia. Byłem dzisiaj w banku i widziałem ludzi, jacy oni byli tacy cisi. Nikt ze sobą nie rozmawiał. Siedzieli w milczeniu. Tacy mm, zamknięci w sobie. No, przecież w banku jest wielka wartość. Bez pieniędzy podobno nie ma życia, nie ma szczęścia. Ale oni nie, nie wyglądają, jakby byli szczęśliwi. Oni wyglądali, jakby musieli temu banku zwrócić wszystkie swoje oszczędności, jakby bank na nich zarabiał, bo pewnie zarabia, bo gdyby nie zarabiał, to by nie istniał. Ale tak wyglądają, jak ludzie w kościele często. Też są cicho i tacy smutni. Smutni wchodzą, smutni wychodzą. Co jest grane z nami? Co się dzieje z człowiekiem? Tak się dzieje z człowiekiem, który wypadł z rytmu. Ale i oczywiście wypadasz z rytmu i wpadasz w inny rytm, w swój rytm. Ale twój rytm jest słaby. Nie umiesz tańczyć. Bóg umie tańczyć. Ty nie umiesz tańczyć. Jesteś, jak to się mówi, taki drewniany. Bez Boga jesteśmy drewniani. I potrzebujemy tego alkoholu, tych używek, papierochów, telewizji, yy, tych wszystkich błyskotek, żeby nasze oko się ucieszyło choć przez chwilę, bo tam ciągle się jakaś łza pojawia, albo gniew, albo zamykamy oczy, bo nie chcemy patrzeć. Bóg zna rytm i, i On nadaje ten rytm. Taka triada. Woda, krew i duch. Ja jestem drogą, prawdą i życiem. Jak pójdziesz za Jezusem, to zwyciężysz ten świat. Bo Jezus, bo Jan mówi, Yy, któż zwycięża świat, jeśli nie ten, kto wierzy, że Jezus jest Synem Bożym? Jeśli wierzysz i praktykujesz, to jesteś zwycięzcą. A na końcu otrzymasz wieniec laurowy, zostaniesz wywyższony, wywyższona. Ani oko nie widziało, ani ucho nie słyszało, jak wielkie rzeczy przygotował Bóg tym, którzy Go miłują. Więc oprócz życia jest też śmierć. Jeśli umrzesz, zanim umrzesz, to nie umrzesz, kiedy umrzesz. A my nie lubimy tego umierania. A Bóg mówi, umieraj razem ze mną. Umieraj z siebie, umieraj z egoizmu, ze złości, z niewiary, z lęku. U- umrzyj z tego. Umrzyj ze swojego myślenia. Uznaj to z- za śmieci. Wszystko uznaj za śmieci. Wyrzuć to. A przyjmij to, co On ci daje. A wtedy zmartwychwstaniesz. Do życia. A jeśli nie przyjmiesz tego, co On ci daje, to zmartwychwstaniesz, ale do nieżycia, do śmierci, do wiecznej śmierci. Tam będzie prawdziwy ogień. Nie to, co się dzieje w Los Angeles. Współczuję tym ludziom, ale no, to jest ciekawe, że nie było wody w hydrantach. Nie stać ich na wodę w hydrantach? No to, no to mają ogień. Jak nie stać cię na wodę, to masz ogień. Jak nie chcesz przyjąć wody oczyszczenia, którą daje ci Pan, żywej wody, no to będziesz musiał przejść przez ogień. I może wtedy zastanowisz się nad swoim życiem, jak ten syn marnotrawny i powie, i powiesz, nie no, zgrzeszyłem. Zgrzeszyłem, już nie jestem godzien nazywać się twoim synem. Kto nie wierzy Bogu, uczynił go kłamcą, bo nie uwierzył świadectwu, jakie Bóg dał o swoim synu. Mam nadzieję, że to komuś pomogło. Jak Bóg da, widzimy się jutro z Panem Bogiem i pozdrawiam.